Wyobraź sobie miejsce, w którym doświadczone przez los dzieci i samotne matki odnajdą godne warunki życia, wsparcie materialne i psychologiczne. Miejsce, w którym pomoc udzielana jest potrzebującym bez względu na ich przynależność religijną, wyznawany system wartości lub kolor skóry. Taka spokojna przystań powstaje na Podkarpaciu, w centrum Brzozowa. Dzięki wsparciu ludzi dobrej woli. Fundacja Pomocy Dzieciom imienia Stanisławy Bieńczak tworzy wieloetniczną wioskę dziecięcą. W lutym 2011 roku firma Eleo Budmax przekazała fundacji działkę o powierzchni 49 arów.
Rozpoczynamy od dwóch budynków i mamy nadzieję, że doprowadzimy kiedyś to dzieło do końca.
6 budynków zostanie wzniesionych od podstaw. Istniejący murowany budynek zostanie rozbudowany i zmodernizowany. Szacunkowy koszt przedsięwzięcia to około 5 milionów złotych. W dzieło fundacji włączyło się wiele lokalnych firm oraz darczyńcy indywidualni. Nasz projekt objęła honorowym patronatem gwiazda światowej koszykówki Marcin Gortat. Od 2004 roku posiadamy status organizacji pożytku publicznego. Oznacza to, że co roku mogą Państwo przeznaczyć 1% swojego podatku, wspierając realizację celów statutowych naszej organizacji. Poza budową wieloetnicznej wioski dziecięcej wypłacamy zapomogi dla najbiedniejszych rodzin, dofinansowujemy leczenie i rehabilitację dzieci, turnusy kolonijne oraz fundujemy stypendia dla najbardziej uzdolnionych podopiecznych. Informacje o tym, jak można wesprzeć działania fundacji, znajdą Państwo na naszej stronie internetowej www.fpd.org.pl.